Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideoportalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Karoliny, która pisze do nas. Witam, piszę w sprawie związanej z umową zlecenie. Czy kobiecie, która zatrudniła się na umowie zlecenie i opłaca dobrowolną składkę chorobową, można w czwartym miesiącu ciąży nie przedłużyć lub nie przekształcić umowy na przykład na umowę o pracę? Jeżeli tak, to czy należy jej się mimo braku umowy świadczenie macierzyńskie i tym podobne? Bardzo proszę o odpowiedź, pozdrawiam. Pani Karolino, niestety sytuacja jest troszeczkę skomplikowana i w pewnym sensie niekorzystna dla osób, które są zleceniobiorcami i pracują na umowie zlecenie. Po pierwsze, umowa zlecenie jest umową cywilnoprawną, więc nie ma tu zastosowania ochrona wynikająca ze stosunku pracy, jaki powstaje w sytuacji zatrudnienia na umowę o pracę. Więc wszystkie przepisy kodeksu pracy nie mają tutaj zastosowania. Są pewne wyjątki, ale one nie dotyczą interesującej nas sytuacji, więc tutaj nie możemy mówić o jakimś automatycznym przedłużeniu umowy do zakończenia terminu e, ciąży czy do jakichś innych terminów wynikających z przepisów kodeksu pracy, ponieważ panią obowiązuje kodeks cywilny w momencie, kiedy jest pani zleceniobiorcą, który wykonuje zlecenie na takiej umowie cywilnoprawnej, tak? E, ochrona kobiety w ciąży na umowie zleceniu jest ograniczona, ale nie jest też tak, że w ogóle nie występuje. Po pierwsze, jeżeli taka osoba opłaca składkę chorobową przez minimum dziewięćdziesiąt dni, to ma możliwość skorzystania z zasiłku chorobowego w momencie, kiedy otrzyma od lekarza prowadzącego ciążę L cztery, tak? Czyli w przypadku ciąży możemy mówić o zasiłku chorobowym, który wynosi sto procent podstawy wymiaru zasiłku, czyli średniej z naszych wynagrodzeń na tym zleceniu z ostatnich dwunastu miesięcy lub średniej z ostatnich wynagrodzeń, jeżeli ten zleceniobiorca nie przepracował jeszcze roku. Tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że dobrowolnie opłacamy składkę chorobową i jeżeli ta składka jest opłacana przez ten okres dziewięćdziesięciu dni, czyli trzech miesięcy, pani tutaj wskazuje na okres czterech miesięcy, to mamy możliwość skorzystania z tego z tego świadczenia, tak? Ale musi Pani nieprzerwanie przez dziewięćdziesiąt dni być ubezpieczona, opłacając składkę chorobową. Wówczas nabywa Pani prawo do świadczenia mm, związanego z niezdolnością do pracy w trakcie ciąży do dwustu siedemdziesięciu dni, co pokrywa się w zasadzie z okresem przewidywanej ciąży, więc w pewnym sensie otrzymuje Pani dalej wynagrodzenie. Nawet jeżeli w międzyczasie zostanie Pani ta umowa zlecenie nieprzedłużona lub wypowiedziana przez zleceniodawcę. Więc wypowiedzenie umowy zlecenia w trakcie przebywania przez pracownicę na zwolnieniu nie wyłącza prawa do pobierania tego zasiłku chorobowego. Tak jak mówię, maksymalny okres to jest dwieście siedemdziesiąt dni i pomimo rozwiązania tej umowy zlecenia taka ciężarna pracownica przebywająca na zwolnieniu lekarskim w dalszym ciągu będzie mogła korzystać z tego zasiłku chorobowego. Natomiast co do ewentualnych dalszych świadczeń, osobie zatrudnionej na podstawie umowy zlecenia nie przysługuje urlop macierzyński ani rodzicielski w rozumieniu przepisu, przepisów wynikających z kodeksu pracy. Co to oznacza? To oznacza, że nie mamy do czynienia z tymi samymi instytucjami prawnymi i ochroną, jak w przypadku osoby zatrudnionej na etacie na umowie o pracę, ponieważ takie uprawnienie przeznaczone jest wyłącznie dla osób pracujących w ramach stosunku pracy. Jedyne świadczenie, jakie tutaj może być wypłacane i ma zastosowanie i w zasadzie było przewidziane dla tego typu osób i sytuacji, w których osoba jest zatrudniona w ramach jakiejś innej umowy, albo jest studentem, albo jest osobą bezrobotną, jest to tak zwane kosiniakowe, które wchodzi w grę po urodzeniu dziecka. Wynosi to tysiąc złotych miesięcznie i tutaj nie ma żadnego innego kryterium, które jest wymagane, żeby to świadczenie uzyskać, czyli wszystkim przysługuje ewentualnie i wypłacane jest w przypadku urodzenia jednego dziecka przez pięćdziesiąt dwa tygodnie, w przypadku dwójki dzieci sześćdziesiąt pięć tygodni, trójki dzieci sześćdziesiąt siedem tygodni, czwórki dzieci sześćdziesiąt dziewięć tygodni i w przypadku więcej niż czwórki dzieci siedemdziesiąt jeden tygodni. Więc tutaj jest to jakieś, jakieś świadczenie, które wspomaga. Oczywiście oprócz tego możemy mówić o dodatkowych świadczeniach rodzicielskich, które przysługują po urodzeniu dziecka, tak, takie jak pięćset, czy też w przyszłości może osiemset plus, tak, czy też jakieś inne dodatki związane z urodzeniem dziecka. Natomiast co do świadczeń wynikających z zatrudnienia, lub właśnie braku zatrudnienia na umowę o pracę, to to świadczenie tysiąca złotych miesięcznie jest w zasadzie jedynym, e, oprócz tego zasiłku chorobowego jeszcze w trakcie, w trakcie ciąży, jeżeli pani opłacała składkę chorobową. Tak wygląda sytuacja. Niestety ta ochrona osób zatrudnionych na umowie zleceniu jest bardziej znacznie ograniczona w porównaniu do, do umowy o pracę. Dlatego wszystkie osoby, które planują mieć dzieci, czy też dopuszczają taką ewentualność w momencie, kiedy pracują na umowie zleceniu, powinny jednak dążyć do tego, żeby tą ochronę zwiększyć i starać się o zatrudnienie na umowie o pracę, tak? Ewentualnie wynegocjować to u pracodawcy, u zleceniodawcy dotychczasowego lub po prostu poszukać innego zatrudnienia. Natomiast jeżeli już mamy do czynienia z taką sytuacją, o jakiej pani mówi, to faktycznie sprawa przedstawia się tak, jak to omówiłem. Jeżeli by pani miała jeszcze jakieś pytania w tym zakresie, to zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.